Dziś na naszym radiowym balkonie Radia Poznań Jarosław Pucek, reprezentujący Stowarzyszenie Kibiców Lecha Poznań. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czasami jest tak, że żartujemy, że mówimy o rzeczach łatwych, przyjemnych. O wczorajszym meczu nie będziemy tutaj, proszę Państwa, mówić, ale będziemy mówić dzisiaj o bardzo poważnej sprawie, bo kibice, nie tylko kibice, ale wiele osób włączyło się w zbiórkę dla jednego z chorych kibiców i również chorego jego syna. I to tak od 2 dni na Facebooku ta akcja się rozprzestrzenia. Trafiła również do Radia Poznań, które wspiera bardzo często akcje charytatywne. I teraz zapytam wprost, jakie są potrzeby, co się takiego wydarzyło, bo pan odezwał się również do mnie z prośbą o tą pomoc. Myśmy natychmiast zareagowali. No i trzeba pomóc kibicowi. Tak pokrótce.
No tak, to prawda. Przede wszystkim chciałem podziękować redakcji Radia Poznań, bo rzeczywiście rozmowa trwała 30 sekund i w ogóle nie było z niczym problemu. Natomiast sytuacja rzeczywiście jest bardzo trudna. Jeden z naszych kolegów, Hubert Sołtysiak, na forum znany Hubsolem, tak, może niektórzy kojarzą mniej samą osobę Huberta, natomiast na pewno kojarzą produkt Energia Lecha.
Znany kibicom.
To właśnie pomysł, wykonanie, praktycznie wszystko leżało w rękach Huberta. No teraz potrzebuje pomocy i to jest taki typ człowieka, który się nie przyzna. My tak naprawdę wiedzieliśmy, że choruje, natomiast dopiero 2 dni temu, kiedy tą swoją prośbę i opis sytuacji opublikował, zorientowaliśmy się, że sytuacja jest naprawdę ciężka. Otóż w styczniu tego roku zdiagnozowano u Huberta nowotwór nosogardła. Nie dość tego, też w styczniu, krótko po tym zdiagnozowano nowotwór u jego syna Pawła. Od tego czasu oboje są leczeni. Jak możecie sobie Państwo wyobrazić, kiedy ojciec choruje i syn choruje, to rodzina naprawdę nie ma lekko. Do tego Hubert prowadził działalność gospodarczą samodzielnie, więc jednoosobowo, w związku z czym też i podstawowe dochody no, nie są takie jak kiedyś na pewno, a życie z tego, co daje ZUS, no na pewno nie wystarcza na stąd też włączyliśmy się w pomoc koledze. Muszę powiedzieć, że niesamowity odzew jest. W ciągu jednej doby zebraliśmy 15 tysięcy złotych.
To była taka minimalna kwota, która w tej chwili wystarczy na podstawową rehabilitację tego chłopca.
Tak, to jest taka minimalna kwota dokładnie, tak. To dlatego też, dokładnie tak, dlatego też jeżeli ktoś zajrzy i odsyłamy na profil facebookowy kibiców Lecha Poznań, tam można wszystkiego się dowiedzieć, ale jeśli ktoś zobaczy i zobaczy, że 15 tysięcy już jest dawno zebrane, to proszę
Mhm. To jest kropla w morzu potrzeb.
to nie oznacza końca akcji. Dlatego, że w tej chwili tak naprawdę dopiero diagnozujemy, jakie są rzeczywiste potrzeby. Tutaj duży ukłon w stosunku w stronę Fundacji Drużyna Szpiku i Stasia Furmaniaka, który zajął się sprawą i powoli, powoli badamy, jaka jest sytuacja. Paweł, czyli syn Huberta, jest po operacji, wymaga rehabilitacji neurologicznej, logopedycznej, również dietetyka, ponieważ ma uszkodzony, to są bardzo kosztowne i długotrwałe.
To są bardzo kosztowne. Mhm.
Więc dla nas ważne jest też to, żeby oczywiście ten pierwszy odruch serca jest ważny, ale kiedy te emocje troszkę miną, wiemy doskonale, że przez następne miesiące też trzeba będzie chłopakom pomóc i tu muszę powiedzieć, że media ogólnopolskie też nam bardzo pomagają. Aż jestem zdziwiony, że naprawdę ludzie chcą pomagać.
Chcą, choć zdarzają się sytuacje, jak wiemy z ostatnich dni, gdzie że serce boli.
Dokładnie tak. I nie ukrywam, że w ciągu tych dwóch dni, tak, i w ciągu tych dwóch dni mieliśmy pytanie, ale czy aby na pewno to jest prawda?
Mhm. I ja też muszę postawić to pytanie.
I wcale się nie dziwię, dlatego że po tym, co widzieliśmy niedawno, rzeczywiście, no aż no, brak słów na to.
Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, ja przypomnę, pojawiła się licytacja, zbiórka na chłopca, który okazał się postacią fikcyjną i mężczyzna, który tę zbiórkę zorganizował, zebrał 500 tysięcy i teraz ma postawione zarzuty prokuratorskie. Przyznał się do tego, że chciał zebrać pieniądze dla własnych korzyści.
Mhm.
I to jest, proszę Państwa, niedopuszczalne. My o tym wiemy, ale dlatego też przy każdej kolejnej akcji musimy zapytać, czy to na pewno jest sprawdzone i czy potrzeby są takie, o jakich Pan mówi i czy wy sprawdziliście, czy ta choroba faktycznie wystąpiła.
Oczywiście.
To jest brutalne. To jest smutne, przykre, bo musieliśmy też, tracimy do siebie często zaufanie jako ludzie, proszę Państwa, przez takie sytuacje jak ta sprzed kilku dni.
To jest tak, no... Mhm.
Proszę powiedzieć, kibic no, uczęszczający kiedyś na mecze Kolejorza, jakie są potrzeby tak naprawdę, bo mówiliśmy teraz o tych 15 tysiącach, ale pan mówił o tych potrzebach o znacznie większych. Ile chcecie zebrać?
No, nie sądzę, żeby 20 tysięcy wystarczyło, które w tej chwili jest na koncie, że nie sprawdzałem przed chwilą, przed wyjściem do studia do państwa. Natomiast no, choćby powiem tak, w tej chwili Hubert ma wystawione recepty na maści, które będą go kosztować 1500 zł. Dzisiaj wychodzi ze szpitala, także możecie sobie państwo wyobrazić, to są tylko maści po naświetlaniach. Nie mówimy o żadnej rehabilitacji.
A tych naświetleń będzie kilka, tak? Bo z tego...
No w tej chwili jest tak, jest po kolejnej serii naświetlań. Hubert jest w szpitalu na oddziale właśnie radiologii. Dzisiaj wychodzi, także mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będziemy widzieć, ma całą serię leków odpornościowych. Bierze je, bo w czwartek chce się pojawić na meczu. No taki typ. Chociaż nie powinien, ale już jest po rozmowie z lekarzami. Lekarze powiedzieli, no okej, przy tej pogodzie można. No, kibic ciągnie go na ostatnią, bo też trzeba zrozumieć, że w całej tej chorobie ważne jest nastawienie psychiczne. Ja rozmawiałem z Hubertem przez ostatnie dni i on bardzo odżył, jak zobaczył, ile osób jest gotowych pomóc. To jest, proszę państwa, kilkaset osób, które wpłaciło, może niedużo, ale ten odruch serca.
I sygnał, jaki on dzisiaj odbiera, że nie został z tym wszystkim sam, a taka jest przecież leitmotiv nowego, no nie wiem czy hymnu, ale w każdym razie piosenki Lecha Poznań. I wśród kibiców to nie jest fikcja, to nie jest polityka, to nie jest jakieś...
Tu nie ma podziałów, różnic.
Tu nie ma podziałów, tu jak trzeba, pomagamy. I to nie jest pierwszy przypadek, bo wiele osób do nas się zgłasza, dlatego że kibice, jakby nie powiedzieć, jakby na to nie spojrzeć, jacy są, tacy są, ale <laughs> dokładnie, pani redaktor zresztą przecież często bywa na stadionie.
No my wiemy.
Natomiast prawda jest taka, że to jest grupa bardzo zdyscyplinowana, grupa, która ma dobrze opanowane media społecznościowe.
I jak trzeba pomóc, to pomaga.
I jak trzeba, to pomaga nie tylko naszym kolegom, ale bardzo często zgłaszają się do nas rodzice dzieci. Fankluby mają pod opieką swoich podopiecznych. Organizujemy turnieje charytatywne, zbierając pieniądze. Akcje takie czy inne. No jest tego sporo. Teraz przyszła kolej na jednego z nas.
A w zasadzie na dwóch.
Na dwóch, tak. I no, sytuacja jest tak.
Panie Hubercie, jeżeli pan nas słyszy lub widzi w internecie na naszym profilu facebookowym Radia Poznań, to życzymy panu oczywiście i panu synowi mnóstwo, mnóstwo zdrowia i bardzo serdecznie pana z tego miejsca, z tego balkonu przy Berwińskiego 5 w Poznaniu pozdrawiamy. Panie Jarosławie, proszę jeszcze przypomnieć, gdzie można dowiedzieć się wszystkiego o zbiórce, gdzie można wpłacać pieniądze, bo to myślę będzie bardzo ważne dla naszych i słuchaczy, i widzów.
Na portalu pomagam.pl hasło tata i syn. Tam można znaleźć opis tej akcji. Można zajrzeć też na profil facebookowy kibiców Lecha Poznań. Tam będą informacje i są informacje o zbiórce. Można też do mnie, jeżeli ktoś ma możliwość zajrzeć na profil facebookowy, też będę umieszczał informacje. A jeśli ktoś chciałby po tym programie jakiejś pomocy i skontaktuje się z redakcją Radia Poznań, to myślę, że też Państwo odpowiednio skierujecie.
Ale rzeczywiście.
Także jest tego sporo. Zachęcamy. I Hubcol, trzymaj się.
Trzymaj się, dziękuję. Jarosław Pucek ze Stowarzyszenia Kibiców Lecha był naszym gościem.
Bardzo dziękuję.
Do usłyszenia i dużo zdrowia dla wszystkich.